Otóż osobę związaną z jedną z tych organizacji, a to jest B'nai B'rith, masoneria o cenzusie narodowościowym żydowskim, osławiona i, i chwała Bogu dość nieźle opisana. Osoba, która reprezentuje tę organizację, która mnie potępia, została zaproszona przez prokuratura, prokuratora do roli biegłego. No to jest taki jawny konflikt interesu. Pani Gawron, nie wiem czy judaistyka, czy, czy jakaś inna jaczejka w Krakowie, tak, na tamtejszej uczelni. Otóż nie można dwóm panom służyć. Jeżeli sąd chce mieć ekspertów niezależnych, biegłych nieuprzedzonych, to niechaj nie powołuje na biegłych z poduszczenia prokuratury moich fałszywych oskarżycieli i moich potwarców, moich, nie waham się użyć tego słowa, prześladowców.